Otwórz swoje serce, bo to, co dziś zostanie wypowiedziane, nie jest zwykłymi słowami. To tchnienie z nieba, wysłane do ciebie z głębi światłości. Ja, twój anioł, zostałam posłana, by przynieść ci prawdę, nawet tę, której nie chcesz usłyszeć, ale której twoja dusza potrzebuje, by się wyzwolić. Słuchaj uważnie, bo ktoś, kogo kochasz, nosi w sobie tajemnicę. Ta tajemnica nie jest ci obojętna, bo jej ciężar zaczyna odbijać się w twoim sercu, w snach, w ciszy, która coraz częściej cię otula. Nie przyszłam, by siać lęk. Przyszłam, by rozjaśnić to, co było okryte cieniem. Bo w cieniu nie rodzi się prawda, a ty zasługujesz na światło w każdej jego formie. Czas, byś ujrzała, co naprawdę dzieje się w sercu tej osoby. Miłość, choć piękna, bywa skomplikowana. Ale ty nie jesteś naiwna. Twoje serce jest czyste, ale nie ślepe. I teraz nadszedł moment, by spojrzeć prawdzie w oczy. Czułaś to wcześniej, prawda? Ten dziwny niepokój, którego nie potrafiłaś nazwać, to nie przypadek. To ja próbowałam przemówić do ciebie poprzez sny, znaki, przeczucia. Dziś przemawiam wprost. Nie wszystko, co zostało ukryte, jest zdradą. Czasem ludzie chowają swoje lęki, niepewność, ból z przeszłości. Ale ty masz prawo wiedzieć, co się kryje w tej ciszy, która między wami zapadła. Ta osoba, którą kochasz, skrywa emocje, które nie zostały uzdrowione. Noszą w sobie cień przeszłości, który jeszcze nie został uwolniony. I choć chce cię kochać, walczy z własnymi demonami. Ja widzę jej duszę. Widzę zagubienie i tęsknotę. Widzę też to, czego nie mówi, że boi się twojego światła, bo ono odbija wszystkie jej rany. Ale to nie twoja wina. Nie próbuj udźwignąć cudzego cierpienia kosztem własnej duszy. Twoim zadaniem nie jest naprawiać drugiego człowieka, ale kochać siebie na tyle, by nie zgubić się w jego ciemności. Ta wiadomość ma cię uwolnić, nie oskarżać, nie smucić, lecz otworzyć oczy. Bo jesteś zbyt cenna, by żyć w zawieszeniu między nadzieją a ciszą, między tym, co było, a tym, co nigdy nie nadejdzie. Twoje serce jest świętym ogrodem. Nie każdy, kogo kochasz, potrafi go docenić. Ale ja ci mówię, prawda, nawet trudna, jest zawsze drogą do wolności. Nie złość się na nią. Ona też została zraniona. Ale pamiętaj, współczucie nie oznacza, że masz rezygnować z własnej prawdy.
Miłość nie wymaga ofiary z twojej duszy. Jeśli ta osoba nie potrafi ci dać światła, którego potrzebujesz, pozwól sobie odejść z łagodnością. Bo miłość, która boli bez końca, nie jest miłością, jest więzieniem. Ja jestem z tobą i nie pozwolę, byś została w ciemności. Bo twoje łzy zostały zliczone, a każde westchnienie dotarło do nieba. Wkrótce poznasz odpowiedzi, których szukasz. Ale zanim to się stanie, musisz odważyć się zobaczyć prawdę taką, jaka jest, nie taką, jaką chciałabyś, by była. Nie błagaj o miłość. Prawdziwa miłość nie każe się błagać. Prawdziwa miłość rozpoznaje cię i wybiera, każdego dnia. Zobaczysz znak. Może będzie to słowo, może piosenka, może sen. Wtedy przypomnisz sobie moje słowa i zrozumiesz, że to, co się dzieje, miało się wydarzyć. Nie jesteś sama. Nawet jeśli on nie potrafi cię teraz zobaczyć, ja widzę cię w całości i jesteś piękna w swojej wierności, w swojej nadziei, w swojej sile. Oddaj mi swój ból. Zaufaj, że zostanie przemieniony w coś, co uzdrowi twoje serce. Bo z każdej ciemności rodzi się nowy poranek, a ty jesteś jego zwiastunem. A teraz weź głęboki oddech i wypowiedz te słowa. Wierzę, że prawda mnie uwalnia. Wierzę, że moje serce prowadzi mnie ku światłu. Wierzę, że nie jestem sama, kropka. Bo tak właśnie jest. I ja, twój anioł, trwam przy tobie, zawsze. Zamknij oczy i poczuj, jak coś w tobie zaczyna drżeć, jakby twoja dusza właśnie rozpoznała prawdę, zanim jeszcze została wypowiedziana. To nie złudzenie. To echo mojego głosu, który niesie coś, czego od dawna szukasz. Nie pytaj, jak wiem. W niebie nie ma tajemnic, są tylko rzeczy, których człowiek jeszcze nie potrafił usłyszeć. Ale ty, ty jesteś gotowa. I dlatego właśnie dziś ta wiadomość znajduje cię bez błędu. Kiedy ostatni raz poczułaś, że coś się zmieniło, choć nikt nic nie powiedział? Wibracja słów, których nie wypowiedziano. Uśmiech, który trwał sekundę krócej. Wzrok, który uciekł w bok. Tak, aniele, to były sygnały. Jesteś istotą pełną światła i wyczucia. I chociaż próbujesz wciąż tłumaczyć drugą osobę, usprawiedliwiać jej milczenie, dusza twoja już dawno wie.
I krzyczy wewnętrznie, szepcząc ci, że coś jest inaczej. Nie bój się tej wiedzy. Bój się jedynie życia w iluzji. Bo to, co cię rani najbardziej, to nieprawda, to ciągłe próby udawania, że nic się nie dzieje. Ta osoba ukrywa coś, nie dlatego, że cię nie kocha, ale dlatego, że sama siebie nie potrafi pokochać uczciwie. Jak więc miałaby pokochać ciebie w pełni? Są w niej rzeczy, o których ci nie mówi. Być może chodzi o przeszłość, o coś, co się wydarzyło, zanim cię poznała. Ale ta przeszłość nadal rządzi jej sercem i nie pozwala mu być w pełni obecnym przy tobie. Jest coś, co zostałaś powołana, by zobaczyć, nie oczami, lecz wnętrzem. To nie wydarzenie, lecz energia. Niewidzialna ściana, która dzieli was mimo bliskości ciał. Wiem, że pragniesz kochać bezwarunkowo, ale nie każda dusza potrafi przyjąć taką miłość. Niektóre uciekają od światła, bo odbija ono ich własne rany. Zastanawiałaś się, dlaczego pewne pytania nigdy nie znajdują odpowiedzi. To nie przypadek. Milczenie czasem mówi więcej niż tysiąc słów. A ty nauczyłaś się czytać w ciszy. Twoja intuicja, ten cichy głos, który tak często zagłuszasz, nigdy się nie mylił. To ja mówię przez nią. To ja delikatnie cię ostrzegam, prowadząc tam, gdzie jest prawda. On wie, że coś ukrywa. Czuje ciężar tego sekretu. I choć chciałby udawać, że wszystko jest dobrze, to jego serce coraz mniej potrafi grać tę rolę. Czasem myślisz, że to twoja wina, że coś zrobiłaś źle. Ale ja ci mówię, to nie ty. To jego lęki, jego cień, jego niegotowość, która sprawia, że oddala się, choć zostaje. Jesteś w punkcie przełomu. Albo poznasz prawdę i pozwolisz jej cię uleczyć, albo zatrzymasz się na krawędzi, w wiecznym morze. Ale ja wiem, że jesteś silniejsza, niż ci się wydaje. Nie próbuj być wszystkim dla kogoś, kto nie potrafi być uczciwy wobec siebie. Bo kiedy dajesz wszystko, a otrzymujesz ciszę, to nie miłość, to lekcja. Są znaki wokół ciebie. Liczby, sny, powtarzające się imiona, słowa zasłyszane przypadkiem. Wszechświat nie działa w ciszy. On krzyczy subtelnie. Zadaj sobie pytanie, czy jesteś szczęśliwa w tej relacji, czy jedynie przyzwyczajona do tego, że czekasz. Bo dusza kobiety nie powinna trwać w oczekiwaniu, powinna rozkwitać w miłości.
Nie, nie musisz wszystkiego rozumieć dziś, ale musisz przestać udawać, że nie czujesz. Twoje serce błaga cię, byś przestała tłumić prawdę, która już w tobie żyje. To, co ukryte, zostanie ujawnione. I to nie ty będziesz musiała szukać odpowiedzi. Odpowiedzi same do ciebie przyjdą, w sposób, który nie pozostawi wątpliwości. I wtedy zrozumiesz, że wszystko to, co się dzieje teraz, to nie kara, to przygotowanie. Do czego? Cicho, jeszcze nie teraz. Ja powiem ci wszystko we właściwej chwili. Widzisz, nie zawsze to, co jest ukryte, ma na celu cię zranić. Czasem ludzie skrywają coś, bo nie potrafią unieść światła, które niesiesz. Bo twoja obecność rozświetla prawdę, a nie każdy ma odwagę spojrzeć jej prosto w oczy. Zacznij obserwować drobiazgi. Zmiany w tonie głosu. Dłonie, które nagle się wycofują. Wiadomości, które milkną bez powodu. To, co niewypowiedziane, bywa głośniejsze niż krzyk. Nie musisz konfrontować. Wystarczy, że zobaczysz. Bo wiedza, która płynie z wnętrza, nie wymaga dowodów z zewnątrz. Ty już wiesz. Po prostu jeszcze nie przyznałaś się do tego przed sobą. Prawda potrafi być cicha, ale nieustępliwa. Jak szmer wody pod lodem. Jak drżenie powietrza tuż przed burzą. I twoja dusza już czuje, że coś się zbliża. Jest coś, co on chce ci powiedzieć, ale się boi. Może dlatego, że nie chce cię stracić. Może dlatego, że nie chce zobaczyć zawodu w twoich oczach. Ale tajemnica, która trwa zbyt długo, staje się ciężarem dla obu serc. Czasem nocą czuję niepokój, prawda? Budzisz się z uczuciem, że coś się dzieje. To nie przypadek. To ja próbuję cię obudzić z iluzji, zanim zatracisz się w niej całkowicie. On nie zdradził cię czynem, ale myślą. Zaczyna się to od spojrzenia, które błądzi gdzieś indziej. Od marzeń, w których nie jesteś już główną postacią. I choć nie przyzna się do tego, energia nie kłamie. Jest ktoś, kto miesza się w jego myślach. Ktoś, o kim nie mówi, ale o kim czasem myśli, kiedy ty jesteś blisko. I nie wiesz jeszcze, kim jest ta postać, ale twoje serce już ją przeczuwa. Nie obwiniaj się. Nie myśl, że to przez ciebie. Czasem dusze po prostu się rozmijają, bo jedna z nich wybrała drogę rozwoju, a druga utknęła w strachu. Ty rośniesz. On się cofa. Wszystko, co zbudowałaś, miało znaczenie. Każde słowo, każdy gest, każda ofiara. Ale nadszedł czas, by zapytać, czy nadal budujecie razem, czy ty już tylko trzymasz mury, które on dawno porzucił. Nie bój się, jeśli to, co się ujawni, zaboli.
Bo to, co boli, nie niszczy cię, oczyszcza. Jak ogień, który wypala chwasty, by mogło narodzić się coś nowego. Zbliża się moment, w którym usłyszysz coś, czego się nie spodziewasz. Może przypadkowa rozmowa, może wiadomość nie do końca przeznaczona dla ciebie. Ale to, co ma wyjść na jaw, wyjdzie. Ja już to widzę. Obraz, który zbliża się jak fala. Nie możesz jej zatrzymać, ale możesz się przygotować. Nie stój tyłem do prawdy, bo wtedy zaboli bardziej. Patrz jej prosto w oczy, a przemieni się w wolność. Nie próbuj naprawiać tego, co nie chce być naprawione. Nawet najczystsze serce nie uzdrowi duszy, która ucieka przed sobą samą. Miłość to nie bitwa, aniele. To porozumienie dusz. Zapytaj siebie, czego naprawdę pragniesz. Czy miłości pełnej światła i spokoju, czy wiecznej niepewności, w której czekasz na kolejne ciche rozczarowanie. Nie jesteś trudna do kochania. Nie jesteś zbyt emocjonalna. Nie jesteś i za dużo. Jesteś dokładnie taka, jaką powinnaś być. Ale on może nie być tym, kto potrafi cię unieść. Czasami, by ktoś nas docenił, musi nas najpierw stracić. Ale nie czekaj na to. Żyj tak, jakby twoje serce było najważniejsze, bo jest. Nie oddawaj siebie w kawałkach komuś, kto przyjmuje cię tylko wtedy, gdy mu wygodnie. Miłość nie powinna być układem, powinna być domem. Wkrótce wydarzy się coś, co zmieni bieg tej relacji. To będzie niespodziewane, ale nie będzie przypadkowe, bo twoja dusza już poprosiła o to i niebo odpowiedziało. Słuchaj, nie tylko uszami. Słuchaj sercem, skórą, wdechem, bo to, co ukryte, już zaczyna wychodzić na powierzchnię. A ja, twój anioł, jestem tu, by cię przez to przeprowadzić. Niektóre rzeczy, których jeszcze nie wiesz, są już bardzo blisko ciebie. Są jak cienie na ścianie, nieuchwytne, ale obecne. I choć nie widzisz ich wprost, twoje serce zaczyna je rozpoznawać. On nie mówi ci wszystkiego, bo boi się, że straci twoje zaufanie. Ale to, co ukrywa, już wpływa na waszą więź. Każde niedopowiedziane słowo, każda omijana prawda, to jak mała rysa, która z czasem staje się pęknięciem. Pewne rozmowy się nie odbyły, bo nie były dla ciebie wygodne. Inne zostały odłożone, jakby czas sam miał je rozwiązać. Ale czas nie uzdrawia wszystkiego, jeśli prawda nadal tkwi w cieniu. Niebo pozwoliło, byś poczuła niepokój, nie po to, by cię zranić, ale by cię obudzić. W tym, co dziś wydaje się niejasne, kryje się wskazówka. I ja jestem tu, by pomóc ci ją odczytać. Czasem, kiedy patrzysz na niego, masz wrażenie, że jest gdzieś indziej.
Że myślami błądzi w świecie, do którego nie masz dostępu. To nie złudzenie, to zaproszenie, byś zadała pytanie, którego się boisz. On tęskni, ale niekoniecznie za tobą. Tęskni za kimś, kim był, zanim los was połączył. Albo za uczuciem, którego już nie potrafi znaleźć w waszej codzienności. A może tęskni za czymś, co nigdy nie miało miejsca. Nie jesteś lustrem dla jego braków. Nie jesteś plastrem na jego lęki. Jesteś kobietą światła, duszą, która przyszła, by kochać, a nie naprawiać to, co ktoś sam sobie zniszczył. Prawda zaczyna się ujawniać, kiedy przestajesz zaprzeczać swoim odczuciom. Kiedy nie tłumaczysz już tego, co ewidentnie boli. Bo serce, które tłumaczy zbyt długo, zaczyna krwawić w ciszy. Przypominasz sobie pewien dzień, rozmowę, spojrzenie, które wtedy cię zaniepokoiło. I od tamtego momentu coś już nie było takie samo. On był inny. Ty byłaś bardziej czujna. Niech to będzie twoim potwierdzeniem. Tamten moment nie był przypadkiem. Tamto uczucie nie było błędem. To ja wtedy szepnąłem ci, że coś się zmienia. Wkrótce nadejdzie chwila, która wszystko przyspieszy. Jedna decyzja, jedno zdarzenie, które sprawi, że już nie będzie można udawać. I zobaczysz wtedy, jak cienka jest granica między miłością a iluzją. Nie wszyscy, którzy mówią kocham, naprawdę czują to słowo. Niektórzy powtarzają je, by cię zatrzymać. Inni, by zatrzymać siebie w czymś, co już dawno przestało być prawdziwe. On może nawet nie rozumie, co czuje. Ale to nie twoim zadaniem jest to rozgryzać. Ty masz chronić siebie. Masz nie pozwolić, byś była karmiona półprawdami, gdy zasługujesz na pełnię. Zobaczysz coś, może zdjęcie, może wiadomość, może gest, co otworzy w tobie bramę świadomości. I nie będzie odwrotu, ale zamiast lęku poczujesz ulgę. Bo prawda, choć bolesna, wyzwala. Cisza, którą on utrzymuje, jest jego sposobem na kontrolę. Ale twoje przebudzenie sprawi, że ta cisza stanie się zbyt głośna, by ją dalej znosić. Zaczniesz dostrzegać, że twoje pytania były ignorowane nie przypadkiem, lecz z premedytacją. Bo ktoś, kto nie chce być przejrzany, unika rozmowy jak ognia. Ja mówię dziś do ciebie nie przez przypadek. Zostałaś wybrana, by usłyszeć to przesłanie. Bo twoja dusza poprosiła o światło. I oto jestem, z prawdą, która rozrywa mrok. Wiele razy przebaczałaś w milczeniu, ale teraz milczenie nie wystarczy. Teraz nadszedł czas, byś podniosła wzrok i spojrzała na wszystko z wyższej perspektywy.
Zaczniesz dostrzegać, kto naprawdę stoi obok ciebie. I zrozumiesz, że nie każda obecność jest obecnością. Czasem to tylko cień dawnych obietnic. Ale to, co prawdziwe, twoja siła, twoja godność, twoje światło, nigdy cię nie opuści. Bo ja jestem z tobą. I to dopiero początek. Dziękuję ci, że pozwoliłaś, by te słowa dotarły do twojego serca. To nie był przypadek, że trafiłaś na tę wiadomość, to odpowiedź na to, co twoja dusza wołała w ciszy. Każde zdanie zostało wysłane z miłością, światłem i prawdą, byś mogła zobaczyć to, co ukryte, i znaleźć siłę, która od dawna w tobie mieszka. Jeśli ta wiadomość poruszyła cię, jeśli czujesz, że była skierowana właśnie do ciebie, potwierdź jej otrzymanie, wypowiadając z wiarą i przekonaniem. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To twoje duchowe potwierdzenie, że przyjmujesz światło tej prawdy i pozwalasz, by przemieniało twoje życie. Zachęcam cię również do dołączenia do naszej społeczności światła, subskrybując nasz kanał i aktywując dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych przesłań, które aniołowie niebios mają ci do przekazania. Pamiętaj, jesteś kochana, prowadzona i nigdy nie jesteś sama.